Witam serdecznie, nazywam się Marta. Obecnie znajdujemy się w filii numer 7 przy ulicy Junaków 4 w Gliwicach. Ogromnie się cieszę, że mogę prowadzić dzisiaj dla Was warsztat kreatywny. Jak widzicie, otaczają mnie piękne, kolorowe, fantastyczne książki, które oczywiście czekają na Was, oraz pełno kolorowych balonów, z których można robić fantastyczne zwierzaki typu rybka, tygrysik, dinozaur czy wąż oraz wiele innych różnych zwierzaków. Na dzisiejszych warsztatach pokażę Wam, jak zrobić taką śliczną, czerwoną biedroneczkę siedmiokropkę. Do tego potrzebny nam jest jeden czerwony balon, który pompujemy do połowy. Tyle nam wystarczy. Zawiązujemy i zaczynamy. Najpierw musimy zrobić jeden mały bąbelek. To będzie nasza główka. Następnie musimy zrobić 4 identyczne bąbelki i każdy bąbelek obkręcamy 4-5 razy. Pamiętajcie, że muszą być one identyczne. Czyli mamy 2, 3 i 4. Spójrzcie. Mamy naszą główkę i 4 nasze baloniki. To będą nasze nóżki. Teraz składamy te nasze 4 bąbelki i skręcamy je. 3 razy wystarczy. Czyli mamy główkę i nasze nóżki. Teraz na około 3 paluszki skręcamy kolejny bąbelek. Pokażę Wam. Spójrzcie. Jest równy z tymi naszymi tylnymi nóżkami. I teraz troszeczkę trudniejsza, troszeczkę będzie trudniej, bo teraz ten bąbelek musimy przełożyć przez te nasze 4 bąbelki.
Tak. Poprawiamy sobie to wszystko. I mamy pancerz, 4 nóżki i główkę. Następnie skręcamy bardzo mały, mały bąbelek. Spójrzcie, taki malutki. I teraz ten malutki bąbelek musimy pociągnąć do siebie do góry i skręcić wokół własnej osi. 3 razy wystarczy. Proszę bardzo. Teraz bierzemy nożyczki, obcinamy końcówkę naszego balona i spuszczamy powietrze. Tą naszą końcówkę obkręcamy wokół naszej główki z 3 razy. Spójrzcie. Raz, dwa, trzy. I tą końcówkę chowamy między nasze nóżki, tak aby nie było jej widać. Czyli tak, nasza biedroneczka jeszcze nie jest gotowa, bo trzeba ją pięknie pokolorować. Bierzemy marker i rysujemy. Najpierw oczka, buzia, może rzęsy, tak? A teraz tak. Rysujemy teraz nasz pancerz i naszą siedmiokropkę, czyli 7 kropeczek. I tak powstała taka śliczna, czerwona biedronka siedmiokropka. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Oczywiście zapraszamy Was do naszych bibliotek i do zobaczenia na kolejnych warsztatach.